Maria Magdalena stała przed grobem płacząc, a kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, bo jeszcze nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: Wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana i to, co jej powiedział. W trzeci dzień Oktawy Wielkanocnej dostajemy tę przepiękną wiadomość, jaką jest dzisiejsza Ewangelia, wiadomość o tym, że może tak być w życiu, że nie od razu rozpoznamy Jezusa. Jezusa zmartwychwstałego, Jezusa żywego, prawdziwego, który jest przy nas, który jest w naszym życiu. W takich momentach, kiedy stoimy nad różnymi grobami i płaczemy. W takich momentach, kiedy nie rozumiemy, co się dzieje. Kiedy być może nawet słyszymy słowo Ewangelii, słowo przepowiadania, Tak jak Maria słyszała aniołów, ale ono jakoś do nas nie dociera, nic w nas nie zmienia. Może tak być, że nie od razu rozpoznamy Jezusa. Nie dość zdumienia i pewnie dlatego Kościół co roku nam w ten trzeci dzień oktawy każe odczytywać tę Ewangelię. Nie dość zdumienia tym, że to rozpoznanie Jezusa przez Marię Magdalenę dokonuje się w momencie, kiedy słyszy, jak On wypowiada jej imię. Ty słyszysz? Wiesz już, jak brzmi Twoje imię w ustach zmartwychwstałego Pana? Masz takie doświadczenie, że przez liturgię, właśnie poprzez słowo, w Twojej osobistej modlitwie, może przez jakieś znaki, a może przez jakieś wydarzenia, a może przez jakiegoś człowieka, Pan zmartwychwstały, żywy, prawdziwy Jezus zawołał Cię po imieniu, powiedział do Ciebie po imieniu. Jesteśmy po tym hucznym, wielkanocnym świętowaniu i dobrze, że ono takie jest. I ono musi takie być. Potrzebujemy, żeby ono było takie huczne, podniosłe, głośne, piękne, pełne znaków. Zwłaszcza w takich momentach jak ten, który przeżywamy obecnie. Kiedy na co dzień mierzymy się z obrazami śmierci, krzywdy, bestialstwa. Tym bardziej potrzebujemy, choćby nam się głos łamał, śpiewać to wielkanocne Alleluja, które głosi zwycięstwo Pana życia. Ale musi przyjść taki moment, przynajmniej w Słowie Bożym, które dostajemy, on przychodzi dzisiaj, kiedy ja też przeżyję to, że ta historia wielkanocna, te, te wydarzenia wielkanocne dotyczą mnie w najbardziej osobisty sposób. Że Jezus chce powiedzieć do mnie po imieniu, że tak do mnie mówi. Marii Magdalenie wydaje się, że widzi ogrodnika. To jest jakby osobny wątek tej Ewangelii, o którym można by dużo mówić, bardzo gdzieś tam głęboko go przekopywać, przegryzać, wiele z niego wyciągnąć, ale, ale to się staje możliwe dopiero wtedy, kiedy, kiedy ona go rozpozna, kiedy wie, że to jest Jezus. I znowu tak jest pewnie w naszym życiu, że otacza nas jakaś ogromna mnogość znaków, które Pan nam daje. Przez wydarzenia, przez ludzi, przez rzeczy wydawałoby się najzwyklejsze, które staną się możliwe do odczytania i wiele nam powiedzą i bardzo nas nakarmią w momencie, kiedy odkryjemy, że On mówi do nas osobiście.
Że historia wielkono- wielkanocna to nie jest historia sprzed dwóch tysięcy lat, którą wspominamy symbolicznie poprzez znaki. To jest historia, która się dzieje dzisiaj. Że ja dzisiaj stoję nad jakimś grobem, jednym, drugim, kolejnym. Że ja dzisiaj nie wiem, co się dzieje. Że ja dzisiaj mam kłopot z rozpoznaniem Jezusa. Że On dzisiaj do mnie przychodzi i mówi do mnie po imieniu. Bo Jemu na mnie zależy. Wiemy i to, bo to wraca jakoś w tych Ewangeliach wielkanocnych, że apostołom, mężczyznom, Żydom ukształtowanym w tamtej kulturze ogromnie trudno było przyjąć tę nowinę, którą im przynosiły kobiety. Tak dzisiaj siedziałem nad tą Ewangelią i, i sobie pomyślałem, że właśnie przez to doświadczenie usłyszenia swojego imienia od Jezusa Maria Magdalena mogła stać się wiarygodnym świadkiem, mimo tych wszystkich ograniczeń kulturowych, mentalnych apostołów, mogła stać się dla nich wiarygodnym świadkiem. Kiedy im miała zanieść nowinę o tym, że Pan zmartwychwstały nazywa ich braćmi. Ich, którzy Go zostawili, ich, którzy Go zdradzili, ich, którzy Go zawiedli, On nazywa braćmi. Idź, udaj się do moich braci i powiedz im. Jeśli mamy zanieść komuś, a mamy przecież wiadomość o, o zmartwychwstałym Panu, to potrzebujemy ją zanieść właśnie w ten sposób, jak Maria Magdalena. Jako wiadomość o tym, że On tego człowieka, do którego nas posyła, chce nazwać bratem, siostrą. Że nie przynosimy zestawu jakichś chłodnych prawd, surowych zasad. Przynosimy wiadomość od kogoś, kto chce cię nazwać bratem, kto chce cię nazwać siostrą, kogo twój grzech nie oddala od ciebie. To jest też jakoś przepięknie widoczne w tych wielkanocnych Ewangeliach. Grzech apostołów nie oddalił od nich Jezusa. Ich oddalił od Niego, ale Jezusa od nich nie. Po ich zdradzie, po tym jak Go zawiedli, jak się Go wyparli, jak Go zostawili, On chce być z nimi jeszcze bliżej. Do tej pory nazywał ich uczniami, apostołami, nazywał ich w Wielki Czwartek wieczór przyjaciółmi. Mówił do nich, już was nie nazywam sługami, nazwałem was przyjaciółmi. A po zmartwychwstaniu mówi, bracia, to są moi bracia.
Ale tę, tę dobrą wiadomość, tę Ewangelię będziemy w stanie, będziemy zdolni zanieść ludziom wtedy, kiedy przeżyjemy ją najpierw na sobie. Kiedy usłyszymy, daj Boże w tej liturgii, że Jezus mówi do nas, do każdego i każdej z nas po imieniu, z taką wielką czułością, że chce nam pozwolić się rozpoznać w tym, w czym dotychczas nie byliśmy zdolni Go widzieć. Żebyśmy wyszli z tej liturgii odkryć, że rzeczywistość naszego codziennego życia jest pełna obecności Pana, pełna Jego znaków, które nam daje. Co daj nam, Panie Boże. Amen.